Coraz wyższa temperatura i coraz więcej słońca sprawiają, że zaczyna pachnieć wiosną. Witam Państwa w piątkowe popołudnie. Marzena Słupkowska. We Wrocławiu temperatura wzrosła do 10 stopni. Dla porównania w Atenach dzisiaj 13. Na pozostałym obszarze też cieplutko, od 5 stopni w Gdańsku i Suwałkach, przez 7 w Warszawie i Rzeszowie, do 8 w Poznaniu i Krakowie. Co prawda ranek przywitał nas mgłami, chmurami i nawet na wschodzie i południu deszczem, ale ten deszcz pada już tylko na krańcach południowo-wschodnich. To pozostałości po froncie. Za tym frontem zacznie napływać chłodniejsze powietrze, które tak naprawdę odczujemy już w nocy, bo wtedy temperatura znów spadnie poniżej zera. Minus 2 stopnie od Suwałk przez Warszawę po południe kraju. Trochę słabszy mróz na Pomorzu Zachodnim, Wielkopolsce i na wybrzeżu około zera. Silniejszy wiatr w dalszym ciągu dokuczać będzie mieszkańcom wschodniej części kraju w porywach do 50-60 km na godzinę. Noc pogodna, choć słaby śnieg niewykluczony na Podlasiu, a nawet na Podkarpaciu. Ciśnienie rośnie, w południe na barometrach będzie 1012 hektopaskali. Jutrzejszy dzień przyniesie mnóstwo słońca, chmur praktycznie nie będzie. Delikatny, symboliczny śnieg może zdarzyć się gdzieniegdzie na krańcach wschodnich i tu w dalszym ciągu powieje silniejszy wiatr. Będzie odrobinę chłodniej, choć cały czas dość ciepło, jak na początek marca, od 3 stopni w Suwałkach po 6-7 stopni na zachodzie. Następne dni podobne, chłodne, ale słoneczne. Życzę Państwu miłego popołudnia. Do zobaczenia.